Siemano, to znowu ja, DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na kolejny level up. Co to znaczy? To znaczy, że wczoraj około 20 stwierdziłem, że wbiłem to, co miałem do wbicia przez Wasze lajki w górę, czyli 893 miliony. A dzisiaj rano dobiłem to, co wczoraj skończyłem. Wczoraj wbiłem w ogóle chyba ponad miliard 400 przez 4,5 godziny. Jakiś obłęd totalny, a dzisiaj stwierdziłem, że trzeba dobić level, no to dobiłem ten level. I też tak to wygląda. Spokojnie. Biję metki, dałem na początku, że biję metki, tu chyba tylko i dwa zostały, mi się setki dwie zostały tak naprawdę zrespione. Ale tak, biję metki i szczerze powiedziawszy, myślę, że niedługo, to znaczy tam bardzo niedługo, niedługo wbiję kolejny, czyli 106 poziom, a jeśli chcecie pomóc, wiecie co robić. Natomiast ja sobie sam zaraz sprawdzę, ile muszę zbić setek, bo sobie to policzyłem i przyznam się, 0,24 dostaję za metka. To znaczy, że muszę zbić tylko 416 metinów. 416 metinów to liczyć sobie, że na respie jest 8? 52 respy razy 15 minut. Podzielić 60. Nie wiem, to chyba 13 godzin coś koło tego wyjdzie. Czyli nie, trochę szybciej wyjdzie. Bo jeszcze 120 jakieś tam inne duperele. Czyli myślę, że wyjdzie koło 6-7 godzin. A jeszcze dzisiaj wieczorem będzie ten dodatkowy exp, to myślę, że na pewno coś tam jeszcze wbiję sobie w międzyczasie. A przyznam się szczerze, że i tak muszę spędzić przed komputerem jeszcze jakieś 400 godzin, co nie jest dla mnie zbytnio miłe. Dlaczego? Obrona. No właśnie, dlatego też expię, ale też przy okazji, no cóż, mam taką zabawę jak level upy. A i tak myślę, że filmiki, jakie by były z PL-a, to by was zadowoliły, bo byłoby ulepszanie, ale ulepszanie będzie niedługo. Niedługo po tym, jak tutaj będą trochę leveli wpadnie. 106. No chyba myślę, że w tym tygodniu jeszcze powinien wpaść. Czy coś więcej, nie mam bladego pojęcia. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Czas zająć się robieniem peta, kupienie jakiegoś Razadora, tak, Razadora czy Razadora, bo już sam nie pamiętam. No i cóż, no tak czasem bywa. Dzisiaj krótki filmik, ale jest. Exp dzisiaj od 15 do 23 chyba będzie, z tego co pamiętam, 75%, więc jeśli ktoś z Was chce expić, to polecam. Natomiast ja pewnie skorzystam gdzieś dopiero po 20 albo po 21, jak wrócę do domu, więc no trochę lipa. Może trochę wcześniej się uda i zobaczymy, ile się wbije. Co do samego dropu, chyba wbicie jednego levela niebieskiej kulki, półtora poziomu niebieskiej kulki na metkach 120 nie jest jakieś obiecujące i myślę, że w grocie będzie trzeba zrobić. Zobaczymy, czy na 105 ten level Kontra drop i jakoś się zmienił, ale to niedługo, jak wbije 106 albo 107, nie wiem, zobaczę, co z tego wyjdzie. Czy dalej będę expił? Tego też nie wiem. Zobaczymy. Drugi max wbity. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie DIIM2. Do zobaczenia. Niedługo inne filmiki. No tak, Wiedźmin, Metin2, level upy. To co ostatnio było tylko na kanale. A najlepsze jest to, że to jest ranking, który możecie zobaczyć chyba jeszcze teraz. Natomiast ranking, który gdzieś tam jest, będzie po wbiciu 105, tak nagle człowiek o 100 miejsc, 150 w górę idzie. To można zaszaleć, czyli chyba z 300 któregoś się robi 200 któreś. No cóż, jak szaleć, to szaleć. Dzięki za oglądanie, widzimy się niebawem. Pozdrawiam serdecznie, DIIM2. Do zobaczenia, pa pa!